Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez grę Hunter's Arena Legends. Link do niej znajduje się w opisie. Zaraz, zaraz, czy wzrok mnie nie myli? Boruto chyba gra w Hunter's Arena Legends, ale jak to? A, no tak, od dwudziestego szóstego stycznia dostępna jest rejestracja na zamknięte beta testy. <laughs> Zapomniałem. Ale, no to zaraz, on się dostał, a ja nie? Wytyfy, co jest? Rozgrywka w systemie Battle Royale z sześćdziesięcioma graczami i elementami Action R P G. Unikalny system rozwoju postaci. Ponad dziesięć grywalnych postaci do wyboru. Setki potworów, a w tym ponad dwadzieścia bossów oraz dwadzieścia epickich dungeonów. No nie powiem, zagrałbym. Tak jak widzicie po tytule, dzisiaj zajmiemy się teorią związaną z Tobim, a dokładniej tym, w jaki sposób udało mu się przeżyć przygotowaną przez Itachiego pułapkę w chwili zdjęcia maski. Czyli prościej mówiąc, w jaki sposób ugasił Amaterasu. Jeżeli materiał wam się spodoba, no to nie zapomnijcie, no wiecie o co chodzi, czajcie bazę. Ja już nie przedłużam, no i zaczynamy. Na początku przypomnijmy sobie, czym tak naprawdę jest Amaterasu. Tak się składa, że jest to najsilniejsza technika uwolnienia ognia. O samych płomieniach Amaterasu mówi się nawet, iż pochodzą one prosto z dna piekieł. Są gorące jak słońce i tym samym potrafią spalić niemal wszystko, co stoi na ich drodze. Płomienie Amaterasu nigdy nie przestają płonąć, nawet gdy podpalony nimi cel obrócił się już całkowicie w popiół. Mogą one w taki sposób nieustannie płonąć siedem dni i siedem nocy. Nie da się ich ugasić zwykłą wodą, ani żadną inną normalną metodą. Bartuś, no ale w takim razie w jaki sposób Tobiemu udało się je ugasić? To pytanie było i jest tematem tabu wśród fanów Naruto. Nic więc dziwnego, że wokół tej sceny nazbierało się tak wiele różnorakich teorii. My dzisiaj oczywiście weźmiemy na warsztat te, które wydają się być najbardziej prawdopodobne. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzedniej teorii wspominałem wam o powiązaniu Obito z Madarą. Jak ktoś jeszcze nie widział tego filmu, no to polecam, bo nawet fajnie wyszedł. Natomiast przypomnijmy sobie teraz omawianą scenę. Sasuke, widząc Sharingana Tobiego, nieumyślnie aktywował Amaterasu, które Itachi wszczepił wcześniej w jego oko, zastawiając tym samym pułapkę na lidera organizacji. No i rzeczywiście widzieliśmy wtedy, jak Tobiego objęły czarne płomienie Amaterasu, co oznaczałoby, że nimi oberwał w swojej formie materialnej. Ale zwróćcie tutaj uwagę na to, gdzie konkretnie został wymierzony ten atak. No właśnie, było to jego prawe ramię, a jak pamiętacie lub nie, praktycznie cała jego prawa strona została zmiażdżona przez głaz podczas misji, gdzie następnie została zastąpiona materiałem pozyskanym z ciała białego Zetsu. Bartuś, ale słychać wyraźnie, że on tam krzyczy z bólu, no to, no to jak? Prawdopodobnie ten krzyk był udawany, aby nie wzbudzać żadnych podejrzeń u Sasuke. Bądź też rzeczywiście te płomienie były tak gorące, że powoli zaczęła obrywać nawet jego twarz. W końcu spadła mu maska, co nie? W anime słyszeliśmy, jak Tobi, wyłaniając się już z ciemności, powiedział, cytuję: Całe szczęście, że Itachi nie wiedział o mnie wszystkiego, inaczej już bym nie żył. No właśnie, dzięki temu mamy już przynajmniej jakiś trop.
Wydaje mi się tym samym, że Itachi nie mógł mieć bladego pojęcia o tym, iż prawa strona ciała Tobiego była zastąpiona materiałem pozyskanym z białego Zetsu. Dzięki czemu Tobi, znikając w ciemnościach, mógł odciąć podpaloną część ciała, podobnie jak zrobił to Raikage, odcinając swoją lewą rękę. Jednak nie wydaje mi się, by w przypadku Tobiego mogła ona tak szybko odrosnąć. Przecież już widzieliśmy zarówno w dwieście ósmym, jak i trzysta czterdziestym piątym odcinku, że praktycznie w ogóle nie odrosła. No dobra, wszystko pięknie ładnie, jednak jedna rzecz w ogóle tutaj się nie zgadza. A mianowicie to, że płomienie powinny przynajmniej zostawić jakiś ślad po sobie na jego ubraniu. A no tak nie było. No chyba że przez minutę zdążył się jakoś przebrać, no to wtedy pokczam totalny. Jedna opcja już nam odpadła, no to lecimy dalej. Dużo osób sugeruje też, że mógł przenieść płomienie do wymiaru Kamui. Jednak technika Tobiego, nie zapominajmy, działała w nieco inny sposób. Mianowicie, aby stać się bytem niematerialnym, przenosił do niego jedną konkretną część swojego ciała. Reasumując, gdyby przeniósł podpaloną część do wymiaru Kamui, jednocześnie zrobiłby to wraz z przeniesieniem do niego czarnych płomieni. No czyli innymi słowy, nic by to nie dało. Dodatkowo nie zapominajmy też, że Tobi miał już wcześniej styczność z Itachim, gdy ten pomagał mu w mordowaniu całego klanu. W sumie nie był to pierwszy taki przypadek, kiedy go spotkał, bo już wcześniej widział go, gdy ten zabił jego przyjaciela Tenmę. W jednym z tych dwóch spotkań, no nie oszukujmy się, na pewno widział, jak jego ciało staje się niematerialne. Widać to nawet było w czterysta pięćdziesiątym piątym odcinku, gdzie po wymordowaniu całego klanu Tobi po rozmowie z Itachim zniknął, używając do tego Kamui. Wiecie, co by tu nie mówić, to ziomal wciągnął przed nim całe swoje ciało za pomocą oka, więc no pomyślmy. Ciekawe, czy się nie skapnął, że może też nim wciągać inne rzeczy. Ponadto nie zapominajmy, że nie mówimy tutaj o pierwszej lepszej osobie, tylko o Itachim, czyli jakby nie patrzeć zawodniku dwieście I Q plus. Już nawet po samej zastawionej przez niego pułapce na Tobiego możemy wywnioskować, że wiedział bardzo dobrze o jego Kamui. Wydaje mi się, że wszczepiając w oko Sasuke Amaterasu, zdawał sobie sprawę z tego, że Tobiemu nie uda się uniknąć ataku, przenosząc się do wymiaru Kamui. Bo co by nie mówić, to był to pewnego rodzaju atak z zaskoczenia. Tym samym wszystkie osoby, które sugerują, iż mógł on przejść do wymiaru Kamui, aby następnie płomienie, nie mając materialnego celu, same z siebie się wypaliły, niestety są w błędzie. Jedyną osobą, która rzeczywiście potrafiła wciągnąć czarne płomienie Amaterasu, był Sasuke. Zrobił to, by uratować Karin oraz by nie zabijać ośmiogoniastego. Widzieliśmy wtedy, że rzeczywiście udało mu się nie tyle co je ugasić, a wciągnąć. Jakkolwiek to nie brzmi.
Feta, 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 feta jak tandeta. Feta, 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 feta jak.
Jednak zwróćcie uwagę, czym to poskutkowało. Używając w tym celu swojego Mangekyo, wywołało to u niego straszny ból. Samo użycie Amaterasu powoduje niewyobrażalny ból u użytkownika, co widać nawet po krwawieniu z oka. No a wciągnięcie ich jest chyba nawet bardziej bolesne. No i nie oszukujmy się, nie ma szans, by Tobi wciągnął te płomienie, podobnie jak zrobił to Sasuke. Po pierwsze, przede wszystkim byłoby to słychać, a po drugie, kontrolowanie czarnych płomieni jest unikalną zdolnością Mangekyo Sasuke. Tak samo jak Kamui jest unikalny dla Mangekyo Tobiego. Mam nadzieję, że czaicie bazę. No i tym samym odpada nam kolejna opcja. Bartuś, to w takim razie jak udało mu się przeżyć? Spokojnie. Przechodzimy już do ostatniej i chyba najbardziej prawdopodobnej opcji. Mowa tutaj dokładnie o technice Izanagi.
Czemu akurat Izanagi? No bo patrzcie, o Izanagi tak naprawdę dowiedzieliśmy się dopiero w dwieście dziewiątym odcinku podczas walki Danzo Sasuke. My tutaj natomiast omawiamy scenę z odcinka sto trzydziestego dziewiątego, gdzie wcześniej nie było żadnej wzmianki na ten temat. Prawdopodobnie był to celowy zabieg zastosowany przez Kishimoto, by nie zaspoilerować nam, odbiorcom dalszej fabuły. Powiedzmy, że temat związany z Izanagi trzymał specjalnie w tajemnicy aż do kultowej walki Danzo Sasuke.
Jebać Danzo.
Skoro już o niej mówimy, to przypomnijcie sobie, co mówiłem wam wcześniej. Amaterasu powinno zostawić jakieś ślady na ubraniu Tobiego. A no, tak się nie stało. Podczas walki Danzo Sasuke, gdy ten korzystał z Izanagi, jego ubrania również nie były w żadnym stopniu naruszone. Nawet jak wsłuchacie się w jego wcześniej wspomniany krzyk, to możecie usłyszeć w nim charakterystyczną przerwę. Tak jakby rzeczywiście korzystając z Izanagi przeżył Amaterasu. To, o czym natomiast Itachi rzeczywiście mógł nie wiedzieć, to o Sharinganach, które Obito trzymał w swojej kryjówce. Ale nie tylko, bo jak wspominałem wam wcześniej, ciało Obito w połowie było stworzone z pozyskanego materiału z ciała Białego Zetsu. Tym samym Obito, posiadając połowę ciała stworzoną z jego materiału, posiadał również komórki klanu Senju, a do użycia techniki Izanagi wymagane jest właśnie posiadanie zarówno D N A klanu Senju, jak i Uchiha. Ale czy aby na pewno? No o tym powiem wam za chwilę. Wracając, wychodziłoby na to, że poza samymi Sharinganami Itachi mógł też nie wiedzieć, iż ciało Tobiego składa się w połowie z materiału pozyskanego z Białego Zetsu, co jest dosyć kluczowe w całej tej teorii. A, no i tak tylko jeszcze na koniec tutaj wspomnę, dlaczego uważam, iż tym sekretem była technika Izanagi. Tobi użył jej również podczas walki z Konan w dwieście pięćdziesiątym trzecim odcinku. Zrobił to głównie, by przeżyć jej technikę papierowej osoby Boga, która, przypomnijmy sobie, przez dziesięć minut nieustannie powodowała eksplozję, by przeciwdziałać jego technice Kamui. Dlaczego przeciwdziałać? Bo Kamui pozwalało mu stawać się nietykalnym maksymalnie przez pięć minut. Widzieliśmy, jak kartki przenikały przez jego ciało, co tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że w tamtej właśnie chwili bronił się używając wyłącznie swojego jutsu. Jednak gdy już miał się materializować, zdecydował się na użycie wcześniej wspomnianej techniki Izanagi. Jedyne, co mnie zastanawia, to jego słowa skierowane do Konan. Wspomniał w nich o wielu osobach, w tym też oczywiście o śmieciu, które używały niekompletnego Izanagi. Sformułowanie niekompletnego, no nie oszukujmy się, możemy rozumieć na wiele sposobów. Wracając natomiast teraz do słów Itachiego w trzysta trzydziestym ósmym odcinku, wspominał, że z Izanagi korzystali wszyscy członkowie klanu, by zmienić swoje przeznaczenie i nadpisać rzeczywistość. Wychodziłoby tym samym na to, że z Izanagi mogli korzystać wszyscy członkowie klanu bez konieczności posiadania komórek Senju. Jednak wtedy słowa Obito skierowane do Konan byłyby błędne. Wychodzi na to, że albo mamy tutaj do czynienia z błędem fabularnym, albo Izanagi rzeczywiście posiada kilka szczebli, o których Itachi rzeczywiście mógł coś wiedzieć, lecz nie zdawał sobie sprawy, iż Tobi dysponuje mocą sześciu ścieżek, co pozwoliło mu bez problemu nauczyć się używania kompletnego Izanagi, które prawdopodobnie pozwala użytkownikowi nadpisać rzeczywistość o co najmniej pięć minut dłużej niż standardowe.
Dlaczego akurat pięć minut? No bo patrzcie, wracając znowu do walki z Konan, kartki nieustannie przelatywały przez jego ciało, dzięki czemu można łatwo wywnioskować, że przez ten czas nieustannie używał Kamui do swojej obrony. No ale bronić się w taki sposób mógł, jak wspominałem, przez pierwsze pięć minut. No właśnie, a co z pozostałymi pięcioma minutami? Następnie użył kompletnego Izanagi, by przepisać rzeczywistość o pięć minut i tym samym przeżyć atak Konan. Mając taki łatwy dostęp do Sharinganów, nie wahał się nawet skorzystać z tej techniki, bo w końcu w każdej chwili mógł sobie wszczepić nowego Sharingana. Swojego Mangekyo odsłaniał specjalnie, by używać Kamui. Natomiast lewe oko, nazwijmy, używał jako takiego asa w rękawie. Podsumowując teraz to wszystko, Obito chodził cały czas w masce, odsłaniając tylko prawe oko, dzięki czemu Itachi, widząc je w łatwy sposób, mógł przypisać do oka Sasuke aktywację, gdy tylko zobaczy ono Sharingana Obito. Wiedział, że posługuje się Kamui, więc była to pułapka, której miał się nie spodziewać. Jednak nie wiedział, że jego ciało składa się w połowie z białego Zetsu, przez co tym samym mógł użyć Izanagi w celu przeżycia Amaterasu, podobnie jak zrobił to przy walce z Konan. Nie wspomniano o tym w tamtej scenie, by nie zaspoilerować odbiorcom tematu związanego z Izanagi. Voila, zagadka została rozwiązana. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości na ten temat i że sama teoria przypadła wam do gustu. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie, a ja już będę się z wami żegnał, no bo wiadomo, trzeba robić kolejny odcinek. Siema.